Cześć Wam, mam na imię Kamil. Mocno zainspirowałem się, powiem Wam szczerze, Venomous Art. Facetem, który opowiada o pająkach. Ja natomiast od 97 roku można powiedzieć, że siedzę w motylach, od kiedy byłem małym siedmioletnim chłopcem. Obecnie mam 34 lata i siedzę przez ten cały czas w motylach. I tak pomyślałem, że jeżeli Venomous Art opowiada Wam wiele ciekawostek o pająkach, to może Was zainteresują również motyle. I mamy 12 grudnia i tak stwierdziłem, że zaczniemy od pory zimowej, bo z reguły ta pora nie kojarzy się z hodowlą motyli, ale jest to błędne myślenie. Można hodować wiele fajnych gatunków motyli również zimą w Polsce. Oczywiście ta ilość gatunków jest mocno ograniczona. Jest to spowodowane oczywiście dostępnością bazy pokarmowej, ale mam fajny dzisiaj gatunek Wam do pokazania, ale żeby go Wam pokazać, najpierw potrzebuję zdobyć właśnie to jedzenie, które one sobie jedzą. I też opowiem Wam kilka fajnych, ciekawych rzeczy na temat tego motylka, którego Wam dzisiaj zaprezentuję, a to będzie Acherontia atropos, czyli zmierzchnica, trupia główka. I tak w ramach ciekawostki jeszcze powiem, że to będzie motyl drugiego pokolenia. Z reguły ten motyl w Polsce ma góra jedno pokolenie, natomiast zdarza się bardzo rzadko, że są dwa, gdy warunki pogodowe na zewnątrz to umożliwiają. Czyli z poczwarek, które powinny zimować, wykluwają się motyle, które składają kolejne jajeczka. Dlatego mam gąsienicę w grudniu. Teraz jeszcze tylko pokażę Wam szybki rzut, jaka roślina pokarmowa jest mi potrzebna. To jest ta roślinka, która rośnie za mną. Jest to ligustr. Ligustr zimolistny, Ligustrum oligophyllum, jeżeli dobrze pamiętam tą nazwę, ja jeszcze sprawdzę, czy na pewno dobrze ją wymówiłem. Tutaj już obciąłem gałązki. Gąsienicę mam na fazie rozwojowej L3, L4, więc za niedługo Wam pokażę, jak one wyglądają. Dzięki.
Cześć Wam, wróciłem właśnie z dworu i chciałbym kontynuować tutaj temat zmierzchnicy trupiej główki. Mianowicie narwałem już tych liści dosyć sporo, właśnie już wrzuciłem te liście gąsienicom. Jak widzicie, tutaj pierwsze gąsienice, które już zaczęły jeść te liście, jedzą bardzo dużo i bardzo szybko. Tą ilość, co dzisiaj naciąłem, starczy im do wieczora, może do nocy. Rano znowu będę musiał uciąć nową porcję liści. I jak widzicie, te gąsienice wydają się spore, ale jeszcze nie są duże. <laughs> One są dopiero w średnim wieku. Mają rozmiar tutaj L3, a ta gąsienica docelowo, żeby zrobić poczwarkę, potrzebuje osiągnąć rozmiar L5. Więc ona jeszcze jakby zwiększy swoje rozmiary jeszcze raz tyle. I będzie gruba jak kciuk, taki solidny kabanos albo parówka z żabki. I dopiero jak osiągnie takie rozmiary, to docelowo wtedy przejdzie do kolejnej fazy rozwojowej i zrobi poczwarkę. Ale tutaj kilka słów jeszcze o zmierzchnicy trupiej główce. Jest to największy rodzimy polski motyl, obecnie żyjący, bo była kiedyś pawica gruszówka, która wyginęła na terenie Polski. Gąsienice są duże. A czy mogą być większe? Oczywiście, że mogą być większe. I jeszcze tutaj w formie ciekawostki pokażę Wam jeszcze jeden myk, co ta gąsienica może robić. Tą gąsienicę obok, co widzicie, która jest gdzieś o połowę większa od tych, co trzymałem przed chwilą, to jest gąsienica w fazie L4, czyli też jeszcze nie dorosły okaz. Ten motyl dopiero jeszcze urośnie. Jak widzicie, jeszcze nie osiągnął grubości mojego kciuka, jeszcze trochę mu brakuje, ale bez problemu jeszcze, tak myślę, że do 2 tygodni będzie takiej wielkości i Wam go pokażę, jak będzie już dorosły, tuż przed zakopaniem. Ale to, co jest jeszcze ciekawe o gąsienicy Zmierzchnicy trupiej główce, to jest to, że gąsienice występują w kilku formach barwnych. Nie tylko żółto-niebieskiej. To akurat liście może trochę dają złudzenie, że to jest inny kolor, ale proszę mi wierzyć, że ona jest taka niebieskawa, pięknie ubarwiona. Tutaj ta gąsienica jest. Tu ma głowę, jak coś. Tu ma głowę schowaną, a tu ma dupkę. Po czym można poznać, że dupka, bo ogonek taki ma. On nie jest, to nie, przypomina niektórym kolec, ale to jest taki wyrostek, mający na celu bardziej chyba odwrócenie uwagi drapieżników. Nie jest ani ostry, ani nie kłuje. Natomiast sama gąsienica może ugryźć. Może ugryźć, bo akurat ten gatunek ma takie zapędy czasami kanibalistyczne. Czy ty się dasz tutaj na paluszek włożyć? Bo chcę Wam udowodnić, że gąsienice można, oczywiście te, które są bezpieczne, można brać na dłoń, bo te niebezpieczne to nawet przez rękawiczkę czasami się boję brać. No. Ona się tak mocno trzyma, że ja jej nie jestem w stanie oderwać od gałązki. Czy ty się... No. Patrzcie, chciałem Wam pokazać, a nie chcę puścić się ta gąsienica. Oj, dobra, udało się. Dobra, mam. Ona jest po prostu głodna i ona bardzo nie chciała być oderwana od pokarmu. Ale jak widzicie, jak się już chyci, to ona bardzo mocno się trzyma. I do takiego stopnia się trzyma, że ona jest w stanie się utrzymać nawet w czasie gradobicia, burzy drzewa, nie puści po prostu gałązki. Gałąź się urwie, ale gąsienica nie puści tej gałęzi.
Dobra, jak myślicie, z czego bierze się taka gąsienica? Bo zanim Wam pokażę motyla, bardzo ciekawą rzeczą są jaja motyli. Ja je bardzo często pokazuję na warsztatach. Tu mam różnego rodzaju, o, tu świetnie teraz widać, różnego rodzaju jajeczka motyli, różnych gatunków. Ja akurat tu po środku takie największe to akurat straszyka, więc nie sugerujcie się nimi. Ale wszystkie pozostałe to są jaja motyli. Mają różne kształty i rozmiary. I zmierzchnica trupia główka ma dość duże te jajka, jak na motyla. I Wam właśnie je pokażę. To są jajka, z których się wykluwa zmierzchnica trupia główka. Tu jest kilkanaście, albo nawet kilkadziesiąt jajeczek. Ja Wam jeszcze pokażę na palcu jedno takie jajeczko, jak wygląda. One są już puste, z nich się już wykluły motyle. Mam nadzieję, że będzie widać, bo to jajeczko... O, proszę mi wierzyć, ja tu trzymam jajeczko. Taka malutka kropka. Z tej małej kropki rodzi się taka gąsienica, która jeszcze urośnie. Jeszcze urośnie. Dobra. Ja ją sobie tutaj pozwolę schować. Następnie ta gąsienica chyba zrobiła kupę w międzyczasie. Taka kulka czarna z niej wypadła. O, to jest kupa. Jakby ktoś się ciekawił, co to czasami jest, takie małe czarne kuleczki. To są kupy gąsienic. Świetny nawóz pod kwiatki. Na portalach aukcyjnych podobno można nawet kupić właśnie do rozpuszczenia w wodzie i do podlewania kwiatków. Ja osobiście po prostu to wyrzucam <laughs> na trawnik i trawa świetnie po tym rośnie. Ta gąsienica następnie, jak osiągnie docelowy swój rozmiar, to zrobi poczwarkę. Ale że nie jest tak łatwo znaleźć poczwarki zawisakowatych. Dlaczego? Dlatego, że te motyle, ta rodzina motyli ma docelowo taki sposób obronny, że to też jest zmierzchnica trupia główka o innej aberracji barwnej, jak coś. Że zakopują się pod ziemię 20-30 cm i robią coś takiego pod ziemią. To coś właśnie zimuje w okresie naszej polskiej zimy. I na przyszły rok w okolicach czerwca, lipca już potrafią nawet się wykluć pierwsze motyle, ale docelowy okres pojawu to jest późna jesień. To wtedy do nas zalatują zmierzchnice trupiej główki z Afryki Północnej, z basenu Morza Śródziemnomorskiego. Jest to niezwykle szybki motyl i on w ogóle ma kilka takich fajnych rzeczy w świecie motyli skupionym w jednym <laughs> gatunku, że jest naprawdę niesamowity. Poczwarka po pierwsze robi poczwarki pod ziemią, otoczone taką otoczką z ziemi. Potrafi się zakopać nawet do 50 cm pod ziemią. Można je spotkać w Polsce w okresie naszych wykopków ziemniaków, ponieważ gąsienice jedzą pomidory, ziemniaki, kolcowoje, ale jak widzicie, spokojnie można też karmić je ligustrem zimolistnym i ja karmiłem też z powodzeniem bzem lilakiem, gdzie urosły mi wtedy największe. A mało. Czasami w ogóle nawet nie widzę bzu lilaku wymienionego jako rośliny żywicielskiej dla tego motyla, natomiast bez problemu pobiera ten pokarm i rosną naprawdę bardzo duże te gąsienice wtedy na tym bzie. Być może to wynika z wartości energetycznej liści, że są po prostu bardziej tuczące, aniżeli liście ligustru, pomidora czy ziemniaka. No i taka poczwarka, jak siedzi w tej ziemi, wykluwa się z reguły na przyszły rok, ale czasami może coś pójść nie tak. I tu mam przykład takiej poczwarki. Ta poczwarka miała się wykluć na jesieni tego roku, pod koniec naszego lata ewentualnie. Ja wyjechałem na wakacje, 2 tygodnie mnie nie było, była fala upałów i ziemia, w której ona była zakopana, przeschła na wiór dosłownie. Z powodu braku wilgotności jakiejkolwiek, motyl w środku miał problem z wykluciem. Jak widzicie, uwięziony został w tej poczwarce i nie potrafił się już odkopać i wyjść i narodzić się po prostu jako motyl. No i niestety ten zginął. Ale jeżeli wszystko pójdzie prawidłowo, to motyl przebija się przez tą poczwarkę, tak jak tu widzicie, zostawia taki pusty pancerzyk tej poczwarki i po prostu wychodzi sobie gdzieś na gałązkę, prostuje, pompuje skrzydła i odlatuje po około 24 godzinach. Dość fajna jest taka, przyjemna, milutka w dotyku wbrew pozorom. Jeżeli kogoś to brzydzi, to spróbujcie kiedyś wziąć gąsienicę na rękę. Pod warunkiem, że to nie jest jedna z tych parzących, kolących lub sprawiająca ból, to gąsienicę można bez problemu wziąć na rękę, jeżeli należy do gatunków bezpiecznych. Zmierzchnica trupia główka jedynie co może ugryźć, bo ma dość duże jednak te szczęki i może dziabnąć, jak będzie głodna, bo będzie po prostu szukała pokarmu i to ona właśnie szuka tego pokarmu. No i jak już ten motyl zrobi taką oto poczwarkę zakopaną w ziemi do 20-30 cm, wykluwa się potem z tego motyl. I motyl wygląda tak.
Tu mam już dorosłą samicę spreparowaną z Zmierzchnicy Trupiej Główki. Okaz z Francji akurat. Tutaj w mojej dłoni gąsienica jest czeska. To co Wam przypomina, to bardzo lubię zadać to pytanie dzieciom. Szerszenia, osę, pszczołę. Takie podają odpowiedzi dzieci i są prawidłowe. Dlaczego? Dlatego, że zmierzchnica trupia główka ma wiele fajnych sposobów do przetrwania, że tak to ujmę. Po pierwsze, lata bardzo, bardzo szybko. 55 km na godzinę. Przylatuje do Polski między innymi z Afryki Północnej, z basenu Morza Śródziemnomorskiego, więc potrafi pokonać nawet kilka tysięcy kilometrów latając. Owad, który waży powiedzmy 15-20 gramów. To jest naprawdę kolosalna odległość dla takiej wielkości owada. Znajdywany jest przez pszczelarzy czasami w środku uli, gdyż ten motyl lubi jeść i kraść pszczołom miód. Jest to rzadkie zjawisko, ale zdarza się. I co najlepsze, on wlatując do ula udaje pszczołę. Można powiedzieć, że pachnie jak pszczoła, wibruje jak pszczoła i pszczoły myślą, że to jest pszczoła. Ale zmierzchnicę trupiogłówkę bardzo często pokonuje jej łakomstwo, gdyż ona potrafi pobrać jednorazowo bardzo dużą ilość pokarmu, do takiego stopnia, że się upija i po prostu zasypia. W momencie, jak ona zasypia, przestaje wydzielać ten specyficzny zapach dla pszczół i przestaje wibrować i pszczoły orientują się nagle, że ten osobnik, który jest od nas 20 razy większy, jednak nie jest pszczołą i to jest wróg i trzeba go zabić. I pszczoły poświęcają często swoje życie i gotują taką zmierzchnicę trupią główkę żywcem. Co jest jeszcze fenomenalne u tego motyla, docelowo jeszcze żywi się też sokami z drzew, ma aparat gębowy, ale ten aparat gębowy jest uwsteczniony, on jest dość króciutki. Przy żywym okazie Wam pokażę, jak on wygląda. Lata jak koliber i ma dość specyficzny sposób ochrony przed drapieżnikami. Pokażę Wam go za pół roku, jak będę miał żywy okaz, ponieważ Acherontia atropos należy do jednego z trzech gatunków motyli na świecie z 225 tysięcy, jakie mamy odkryte i opisane w książkach, to stan na marzec 2024. Trzy gatunki na 225 tysięcy gatunków motyli.
wydaje dźwięki. Bo jeżeli ktoś Was zapyta, czy ktoś z Was słyszał kiedykolwiek motyla, jeżeli nie miał do czynienia ze zmierzchnicą trupią główką, to odpowie nie, że nie miał nigdy możliwości usłyszenia motyla, bo motyle nie wydają dźwięków. Natomiast zmierzchnica trupia główka, czyli Acherontia atropos, Acherontia styx i Acherontia lahensis, wszystkie należące do rodziny Acherontia, te dźwięki wydają. Jest to taki pisk pomiędzy piskami nietoperza a myszy. I bardzo chętnie Wam go pokażę za pół roku, jak już z tej oto pani albo pana wykluje mi się żywy okaz takiego motyla i Wam pokażę, jak ten motyl piszczy. W nocy można czasami go pomylić właśnie z piskami nietoperza bądź myszy, bo to niekoniecznie gdzieś nietoperz przeleciał koło naszej głowy, czy mysz przebiegła koło naszej stopy, a to właśnie zmierzchnica trupia główka mogła przelecieć koło Was i te dźwięki wydać. Jeszcze powiem Wam jedną fajną ciekawostkę. Z reguły dla starszych ludzi mówię to, dorosłych albo starszych tutaj dzieci w wieku już szkolnym, bo z tym piszczeniem też się wiąże pewna historia, legenda dotycząca właśnie zmierzchnicy trupiej główki. Mianowicie ten motyl w okresie naszego średniowiecza w Europie był tępiony. Był zabijany bardzo często przez ludzi. Dlaczego był zabijany? Dlatego, że często wiedźmy, jakieś takie znachorki, szamani, wszelkiego rodzaju ludzie, którzy zajmowali się wiejskimi, lokalnymi gusłami, wróżbami, łapało zmierzchnicę trupie główki, hodowało, no jak taka czarownica, czy tam szamanka, zielarka albo zielarz przykładał takiego motyla, jak trzymam właśnie w ręce, do ucha, lekko go naciskał i ten motyl w formie obrony zaczął piszczeć. Dla niektórych to były szepty. I była taka legenda z tym związana, że ten motyl wypiszczał bądź wyszeptał właśnie komuś, że ktoś umrze w pobliżu. Że gdzieś ktoś w wiosce umrze i on właśnie wyszeptał imię tej osoby. No i co się działo potem? No mamy średniowiecze. Średnia przeżywalność w takim średniowieczu była no niezbyt długa, więc zawsze ktoś, jakiś tam jątek, ziątek w tej wiosce, no po prostu <laughs> umierał po prostu. Wystarczyło jakieś zranienie, jakaś choroba, katar, grypa i po prostu taka osoba umierała często w wiosce. No i oczywiście Wtedy ta zielarka mówiła, że no to zmierzchnica trupia główka właśnie wyszeptała imię tego Jontka Ziątka, który właśnie zmarł. No i kto jest winny temu, że właśnie ten Jontek Jontek zmarł, mimo że tam pchnięty gdzieś był w ramię, jakaś rana, jakieś zakażenie mu się wdało. No ale to nie wina zakażenia czy tej rany, że się wykrwawia przez tam parę dni, a czego? Motyla, motyl, bo motyl wyszeptał jego imię. I to motyl wyszeptał jego imię i powiedział, że on umrze, więc, a on umarł, więc kto jest winny? Motyl, więc co trzeba zrobić, żeby ktoś nie umierał w pobliżu? Ano, zabijać motyle. I więc brali i zabijali te wszystkie biedne zmierzchnice trupie główkę, które siedziały gdzieś tam po krzakach. Jak były znajdywane, to były zabijane, albo jak przyleciały gdzieś do płomienia, do światła, to były po prostu od razu zabijane, a wraz z nimi kilkadziesiąt innych gatunków, które przypominają również w postaci lotu zmierzchnicę trupią główkę. No i niestety tak człowiek też się przyczynił do tego, że ten motyl został mocno przetrzebiony w okresie średniowiecza. Obecnie mamy sytuację odwrotną, mianowicie z gatunku rzadkiego staje się coraz bardziej częstsza, no i tutaj również w Polsce. Spowodowane jest to ociepleniem się klimatu, bo to jest motyl ciepłolubny, jest w stanie przezimować łagodne polskie zimy, ale łagodne. Natomiast jak będzie bardzo mroźno, to niestety nie przeżyje, ale bez problemu tak kilka stopni poniżej zera wytrzymuje, wręcz jest wskazane poczwarce, żeby zimowała w takich ujemnych temperaturach. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli będzie za ciepła z kolei zima, to motyl może uznać, że warunki są nieodpowiednie, że jest jakaś susza i tak dalej. I motyl będzie zimował dwa razy. Czyli ta gąsienica zamiast się wykluć w przyszłym roku, czyli 2025 o koniec lata, to wykluje się w końcu lata 2026. I wtedy poczekacie na film o zmierzchnicy trupiej główce dźwięku 2 lata, a nie pół roku. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze i Wam pokażę za niedługo, jak wydaje dźwięki taka zmierzchnica trupia główka. No i tyle. Bardzo dziękuję. To jest mój pierwszy filmik. Chętnie wysłucham również w słowa jakichś uwag, jak mam kręcić może kolejne filmiki, bo jest to mój debiut z takim dość dłuższym filmikiem. Mam nadzieję, że fajne rzeczy Wam opowiedziałem. Mam więcej tych <laughs> rzeczy w głowie i bardzo chętnie bym się podzielił jeszcze to z tymi informacjami również z Wami. A teraz tutaj odkładam zmierzchnicę trupią główkę do swojego miejsca, do gabloty. Jak taka jeszcze gablota wygląda, to wygląda tak. Tylko Tu mam akurat z rodziny zawisakowatych. Jest to dość duża rodzina. Oj, muszę się odsunąć, bo gablota jest trochę duża. I tak naprawdę zmierzchnica trupia główka nie jest wcale największa. Są jeszcze większe zawisakowate. Zmierzchnica trupia główka do 15 cm rozpiętości skrzydeł, ale są również motyle o znacznie większej rozpiętości skrzydeł, a jakże występują w Ameryce oczywiście Południowej, Północnej oraz Azji. Tu jest Eumorpha triangulum z Peru, motyl złapany w Satiopo, w dzielnicy Union Department w 2011 roku. Tutaj od znajomego dostałem w prezencie, no i spreparowałem do takiej gablotki. Więc jak widzicie, zawisakowate potrafią być jeszcze znacznie większe niż nasze zmierzchnice trupie główki, chociaż jak na warunki polskie zmierzchnica trupia główka jest również pięknym, fajnym, dużym gatunkiem. Dzięki. To jest koniec tego filmiku. Cześć!